W dniu dzisiejszym gramy z rocznikiem 2000. Są to chłopcy starsi o 2-3 lata od naszych chłopców. Po prostu tak, chciałem sprawdzić, zostaliśmy poproszeni przez trenera Pawła Majchera, żeby mógł zesparować z jakąś drużyną przed swoim turniejem. Dla nas jest to cenne doświadczenie, ponieważ są to chłopcy starsi, tak jak już wcześniej wspomniałem, o 3 lata i potrzebne nam takie jest obycie z dużo takim silniejszym rywalem, ponieważ występujemy w lidze lubelskiej i ówczesne drużyny no, może nie prezentują aż takiego wysokiego poziomu, co byśmy chcieli. Na pewno taka rywalizacja z dużo starszą drużyną wiekowo, nie tylko wiekowo, ale i fizycznie, bo są to chłopcy, jak widzimy tutaj z tyłu, dużo wyżsi, dużo silniejsi i starsi. Pozwala na to, że chłopaki po prostu wiedzą, na czym mają jeszcze popracować, czego im mniej więcej, czego im brakuje, jak się ustawić, ponieważ będziemy chcieli w następnym roku występować w lidze wojewódzkiej. Ten poziom będzie dużo, dużo wyższy niż w lubelskiej. Dlatego jest to taki jeden etap do przygotowania ich do rywalizacji w tej lepszej, wyższej lidze wojewódzkiej.
Trener Marcin Lato parę słów powiedział także o turnieju, w którym zagrał Klub Sportowy Orlik Lubartów.
16 listopada w sobotę odbył się turniej w Międzyrzecu dla chłopców rocznika 2002 i 2003 piłki nożnej. W turnieju wzięło udział 6 klubów. Każdy z klubów wystawił po dwie drużyny z rocznika 2002 i 2003. I były to takie drużyny jak Siemiatycze, Biała Podlaska, Międzyrzec, Orlik Lubartów, Łuków, a także Radzyń Podlaski. Tak. Tak jak już wcześniej wspomniałem, turniej rozgrywany był w dwóch kategoriach. W ostatecznej klasyfikacji w roczniku 2002 zajęliśmy drugie miejsce, zdobywając 10 punktów. I w tej drużynie mieliśmy dwa wyróżnienia. Najlepszym bramkarzem został Przemysław Pęksa turnieju. Najlepszym obrońcą został turnieju też został Filip Kuśmierzak. Natomiast najlepszym zawodnikiem drużyny został wytypowany Czarek Cezary Zdunek. Natomiast w młodszym roczniku 2003 drużyna, podobnie tak jak i rocznik 2002, zajęła tak samo drugie miejsce, zdobywając tą samą ilość punktów 10. I tutaj mieliśmy jedno wyróżnienie takiego turnieju. Najlepszym zawodnikiem turnieju został Tymoteusz Lato, strzelając przy okazji 6 bramek. Natomiast najlepszym zawodnikiem drużyny został wytypowany Komorowski Patryk.
Powiem tak szczerze, że w tak młodym wieku chłopcy naprawdę prezentowali wysoki poziom, zarówno jak i z naszego klubu, jak i z klubów, z drużyn, które występowały w tym turnieju. Powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony. Turniej wypadł pomyślnie. Jest to nasz pierwszy turniej w tym roku, kolejny już niebawem w grudniu. 15 grudnia planujemy wyjechać na turniej do Lublina, na Bekse Cup, gdzie organizatorem będzie klub z BKS Lublin.
Paweł Majcher, trener lubartowskiego Mosiru, sparing z Orlikiem Lubartów podsumował.
Gramy ze sobą po to, żeby chłopcy doskonalili cały czas technikę, a także wszystkie elementy taktyczne, które trenujemy na treningach. Przede wszystkim granie ma im sprawiać dużo radości, a przy okazji ja mam doskonałą możliwość zobaczenia, w jakiej formie są moi podopieczni. Akurat mój rocznik będzie organizatorem turnieju dla chłopców kategorii wiekowej rocznik 2000. Będziemy m.in. brali udział w turnieju w Biłgoraju dla rocznika 2001. Dostałem zaproszenie z Tarnowi Tarnów i to akurat jeszcze rozważamy wyjazd na ten turniej, ponieważ mają być tacy przeciwnicy jak Legia Warszawa, Wisła Kraków, Cracovia Kraków, Tarnowia i Odra Wodzisław.